Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy włączyć oraz wyłączyć tryb awaryjny bądź też tryb bezpieczny w Samsungu Galaxy S25 Ultra. Aby włączyć tryb awaryjny, musimy najpierw wejść w menu zasilania, na przykład przez szybkie ustawienia. Przewiń palcem z góry na dół po prawej stronie ekranu i następnie w prawym górnym rogu znajdziesz przycisk zasilania. Naciśnij i pojawi się menu zasilania. Znajdziemy tutaj wyłączanie zasilania. Musimy nacisnąć i przytrzymać palcem na ten przycisk, aby zamienił się na tryb bezpieczny. I wtedy naciskamy właśnie na ten tryb bezpieczny, aby uruchomić telefon w tym właśnie trybie. Telefon uruchomi się jeszcze raz i tak jak widać w lewym dolnym rogu mamy tryb awaryjny. Aby z niego wyjść, musimy po prostu ponownie uruchomić nasz telefon, czyli jeszcze raz wybieramy dokładnie to samo, aby wejść w menu zasilania, wybieramy uruchom ponownie i teraz kiedy nasz telefon się włączy, będzie już poza trybem awaryjnym. I w zasadzie to tyle. Warto pamiętać, że po wyjściu z trybu awaryjnego będziemy mieć włączony tryb samolotowy. Także warto pamiętać, żeby go wyłączyć. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.